Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l i pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj, a sprzedaż ratalną załatwisz u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj czas na jazdę. Przed Wami Junak M piętnaście w pojemności sto dwadzieścia pięć. Nie będzie to długa jazda, ale postaramy się chociaż chwilę przyjrzeć się temu motocyklowi. Zapraszam na jazdę próbną, jazdę testową motocyklem Junak M piętnaście w pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych.
E, witam serdecznie. E, dzisiaj zapowiadana krótka przejażdżka Junakiem M piętnaście. Taka testówka z tego względu, że pojazd został przygotowany. E, no zobaczymy. No ja już na nim siedzę <laughs> w pozycji do startu. Zobaczymy tą przejażdżkę. Zobaczymy, czy chociaż w tym krótkim odcinku uda nam się chociaż parę rzeczy stwierdzić. Jeżeli będę mało mówił, to znaczy, że opowiem wszystko na koniec, a jeżeli coś mi się uda tam dopowiedzieć w czasie jazdy, to zobaczymy, co to będzie. Także zapraszam do krótkiej przejażdżki. Odpalamy, oczywiście stacyjka jest tutaj z boku na ramie. Restart. Podnóżek, boczna stopa złożona. Ssanie się załączyło. Poczekajmy sekundkę, żeby nam opadło. Oczywiście opadło nam ssanie. O, już jest dobrze. No to ruszamy. No i mamy Junak M piętnaście. Jak widać, przyspiesza dobrze.
Jest ciężkim motocyklem, bez wątpienia jest ciężki, ale siedzi się całkiem spoko. Nie jest, nie jest to pozycja, która wymusza na mnie jakiekolwiek nie, nie, niekontrolowane takie odruchy. Oczywiście pogoda jest taka, jaka jest, delikatnie to wszystko nam wieje, ale siedzi się całkiem spoko, jedzie się ok. To przyspieszenie jak najbardziej. Duże hamulce, wielkie tarcze hamulcowe, podwójne z przodu potrafią nam go zatrzymać. Zresztą bezproblemowo, sama opona z tyłu już też robi wrażenie. Mamy naszą cudowną obwodnicę, którą uwielbiam wręcz przekraczać. Zobaczymy, jak nam to tu pójdzie. Ciężarówek nam co, co niemiara sporo. Przejedziemy jeszcze kawałek za obwodnicę, zawrócimy. Postaramy się go rozpędzić troszeczkę bardziej. Junak M piętnaście, no jak widzicie, drodzy Państwo, mimo tego, że jest ciężki, mam podmuch wiatru i muszę korygować ten tor jazdy, ale to jest normalne na każdym motocyklu, nawet jakby, nie wiem, lekki wiaterek to już da się odczuć. E, Także naprawdę, e, naprawdę warto, warto tutaj wziąć to pod uwagę. E, siedemdziesiąt na godzinę bez żadnego problemu. siedemdziesiąt kilometrów na godzinę bez żadnego problemu. Yy, sobie zawrócimy tutaj, tutaj sobie wjedziemy. Tutaj sobie wjedziemy do Sławka. Nie, pierdol. Tak jak powiedziałem, motocykl o dużej pojemności, o sto dwadzieścia pięć. Jedziemy, zrobimy sobie taką krótką przejażdżkę. Zawróciliśmy, bo ciężko jest zawrócić normalnie na drodze. Skorzystaliśmy z gościnności naszego kolegi i wyjeżdżamy.
I jedziemy. Trzeba powiedzieć wprost, po przekroczeniu sześciu tysięcy obrotów dostaje takiego większego ducha, co jest pozytywnym oczywiście e, odczuciem. A co za tym idzie, myślę, że warto na to zwrócić uwagę. Na każdym biegu cały czas się rozpędza. No tutaj oczywiście czterdziestka, więc trzeba zwolnić. No i wracamy do domu. Zawieszenie motocyklu sprawuje się dobrze. Jest przewidywalne. Hamulce, tak jak powiedziałem, no te tarcze z przodu są potężne i, i z tyłu ten e, e, szerokość e, opony też ma duże znaczenie, więc spokojnie mogę powiedzieć, że skuteczność hamowania tym motocyklem jest ogromna. Cóż, jesteśmy na miejscu. Jeszcze go zluzujmy sobie na zerówkę. Wyłączmy. Podsumowując, Junak M piętnaście w wersji sto dwadzieścia pięć, dwucylindrowy silniczek. Do jazdy, e, powiedzmy na dystansach miejskich, gdzieś kawałek za miasto, do tej prędkości tam osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, jak najbardziej super sprawa. E, oczywiście trzeba się przyzwyczaić do jego, e, bardzo futurystycznego kształtu. No i nie powiem, że, e, na początku bo troszeczkę musiałem się, że tak powiem, przyzwyczaić, ale ogólnie jak już troszeczkę człowiek się tym rozjeździ, to czuć, że, e, wszystko jest w porządku, pełna kontrola nad całym motocyklem i to tyle. E, dziękuję za ten filmik, dziękuję za oglądalność tego filmiku. E, zapraszam na kolejne, pozdrawiam serdecznie i do, e, zobaczenia.